Jest lato, jest gorąco w chuj. Zagrajmy w Igrzyska Olimpijskie. Gry sportowe to dość specyficzne zjawisko, bo w żadnym wypadku nie mogą stanowić substytutu prawdziwej aktywności fizycznej. Z drugiej strony mogą dać namiastkę tej stadionowej atmosfery i aktywować ducha sportowej rywalizacji. Można zatem przyjąć, że dobre gry sportowe, jak na przykład P S, mogą dostarczyć sporo satysfakcji, zwłaszcza gdy doprowadzi się internetowego oponenta do wrzenia. Nie chicken? Jednak jako przeciwwaga do tych dobrych tytułów musi powstać coś takiego. Pekin dwa tysiące osiem to trochę taki odpowiednik gier na filmowej licencji, inspirowany określonym wydarzeniem sportowym, wykonany na szybko, bez specjalnego zaangażowania i bez pasji potrzebnej do zrobienia naprawdę dobrego produktu. Przyjrzyjmy się zatem nieco kilku dyscyplinom, które oferuje nam ten znakomity produkt. Zacznijmy od czegoś prostego, na przykład sprintu na sto metrów. Nie mam pojęcia, jak w to grać, więc pozwoliłem sobie przejść najpierw tutorial, który po prostu pokazuje mi, co mam wciskać. Wygląda to dość łatwo. Najpierw muszę wcisnąć trigger, żeby wystartować, a później naprzemiennie przyciski A i B lub wyginać gajgę w lewo i w prawo, żeby biec. Zaczynajmy!
Personal best, seventeen point nine eight seconds.
Spróbujmy jeszcze raz. Tym razem wykorzystam technikę machania gajgą.
Personal best, eleven point four seconds.
Jak to się mówi, do trzech razy sztuka i z tego co widzę, to technika machania gajgą jest znacznie bardziej wydajna niż wciskanie guzików. Niestety ta gajga tutaj jest na tyle krótka, że skutecznie uniemożliwia efektywne machanie. Na szczęście mam coś, co zwiększy moją wydajność.
Oto sharpshooter, który według zapewnień producenta podnosi moją celność w F P S-ach o dziewięćdziesiąt dziewięć procent. To znaczy podniósłby o dziewięćdziesiąt dziewięć procent, gdybym jednego z nich nie zgubił, bo zostały mi tylko dwa i mogę liczyć co najwyżej na sześćdziesiąt sześć procent. Nie ma to większego znaczenia, bo dzisiaj sharpshooter wykorzystam do sprintu, a nie do strzelania.
Personal best time, ten point two seconds.
Ta pozorna radość ze zwycięstwa jest tak naprawdę pełna goryczy, bo jeżeli tak wygląda cała gra... Sprawdźmy bieg na tysiąc pięćset metrów. Mój panolek staje na starcie, wystrzał sygnalizuje początek biegu i zaczynam machać gajgą. Co za nuda, przecież to trwa całe wieki, tu się nic nie dzieje, a ja po prostu macham gajgą. Co za katorga, co mnie pokusiło, żeby wybierać tak długi wyścig? Czy to naprawdę jest cała gra, bezmyślne machanie gajgą w lewo i w prawo, żeby utrzymać prędkość? Czy to jest imitacja prawdziwego wysiłku fizycznego, jakiemu poddawani są sportowcy podczas przygotowań do zawodów? Czy naprawdę muszę rozpierdolić sobie pada, żeby osiągnąć satysfakcjonujący wynik? I szczerze, to znam naprawdę przyjemniejsze metody trenowania nadgarstka. I tak jak zazwyczaj czekam z tym nieco dłużej, tak już teraz chciałbym się dowiedzieć, jaki debil to tak zaprojektował. I żeby odpowiedzieć na to pytanie, musimy się cofnąć w czasie o jakieś dwadzieścia lat, bo z tego co pamiętam, to już jako mały dzieciak zmagałem się z podobnym problemem. Oto moje Atari. Jest to dokładnie ten sam egzemplarz, który dostałem na komunie, ma więc dla mnie ogromną wartość sentymentalną. Podłączmy je.
To się nazywa retro gaming. Ach, te piękne wspomnienia, całe godziny spędzone przy tym magicznym urządzeniu, cudowne chwile, kiedy ja i moje Atari zmagaliśmy się z obskurną grafiką i topornym sterowaniem. Gramy! Oto igrzyska na Atari. Żeby nie przedłużać, bierzemy pierwszą z brzegu dyscyplinę i przystępujemy do startu. Wiemy już, skąd twórcy Pekinu dwa tysiące osiem brali swoją inspirację i o ile w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym nie było to tak irytujące, bo po prostu grało się we wszystko, co dawali, tak w dwa tysiące trzynastym, a nawet w dwa tysiące ósmym jest to już trochę archaiczne. Prócz biegów są tu też inne dyscypliny. Zmagałem się z pływaniem, skokiem o tyczce czy rzutem oszczepem. Walczyłem na obręczach i skakałem do wody, gdzie pomimo usilnych starań nie udało mi się zaliczyć spektakularnej dechy. Niemal wszystkie te dyscypliny to quick time eventy, wciskanie odpowiednich guzików w odpowiednich momentach albo balansowanie gajgami w taki sposób, żeby pokrywały się z wyznaczonymi polami. Brak tu jakiegokolwiek polotu, brak jakiejkolwiek chęci zrobienia czegoś dobrego. Wszystko nosi tu znamiona robienia gier na odpierdol, zupełnie jak w przypadku adaptacji filmu. I są tu też gry strzeleckie, jak na przykład strzelanie z pistoletu i zastanawiam się, czy godziny spędzone na Call of Duty jakoś tu będą procentować. Można też tu strzelać do rzutków i znowu zastanawiam się, czy godziny spędzone na Call of Duty będą tu jakoś procentować. Nie. Na zakończenie jeszcze pozwoliłem sobie sprawdzić judo, które wierzcie lub nie, też jest rozwiązane na zasadzie quick time eventów i niewiarygodne jest wręcz, że można tak bardzo spierdolić taki tryb. Przecież to mogła być chociaż namiastka bijatyki z uwzględnieniem zasad judo, a tymczasem to po prostu wychylanie gajgi w odpowiednich kierunkach i wciskanie określonych guzików. Do tego zupełnie niejasne, co najczęściej kończy się tym, że przeciwnik kładzie mnie na łopatki w pierwszych trzydziestu sekundach. Noż kurwa, to jest najgorsza bijatyka, jaką w życiu widziałem. Ogólnie nie jestem fanem bijatyk, ale to już przechodzi jakiekolwiek pojęcie.
A mogła to być chociaż namiastka czegoś dobrego z tych dziesiątek dyscyplin polegających na machaniu gajgą, ta jedna mogła wnieść powiew świeżości i dać choć odrobinę satysfakcji z grania w to gówno. I najgorsze w tym wszystkim jest to, że były to dopiero sesje treningowe. Zatem czas przystąpić do prawdziwych zawodów. Aaaa! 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 Aaaa!